Bardzo serdecznie Was wszystkich witam. Dzisiaj chciałem opowiedzieć taką bajkę z czasów, kiedy jeszcze nie było tej kwarantanny i mogliśmy się spotykać, a zwłaszcza mogliśmy wybierać się na Lednicę. Słonik Miko, taki słonik, który grał przepięknie na trąbie, był częścią muzycznego zespołu na Lednicy. Przepięknie grał. I kiedy nasz znajomy zajączek Felek, a był jeszcze wtedy mały stosunkowo, usłyszał to granie, z zainteresowaniem od razu przybiegł w to miejsce, gdzie odbywały się próby zespołu muzycznego, lednickiego. Kiedy zobaczył swojego znajomego, słonika Miko, który przepięknie grał na trąbce, powiedział: o właśnie, jak ty wspaniale grasz na trąbce, czy ja bym też mógł razem z tobą być częścią tego zespołu, a w ogóle dlaczego tak gracie, co się będzie wydarzało? A na to słonik Miko powiedział: wybieramy się na Lednicę, tam będziemy grali, będzie mnóstwo ludzi, mnóstwo zwierząt, mnóstwo wszystkich. Co roku wybieramy się na Lednicę, droga jest długa, droga jest daleka, idziemy piechotą, ale towarzyszą nam dźwięki, towarzyszy nam cały świat. A na to zajączek Felek powiedział: wspaniale, niesamowite, czy ja mógłbym się wybrać razem z tobą, Miko? A na to Miko powiedział: no wiesz, ty jesteś jeszcze taki trochę mały, to jest daleka droga, długa, nudna, gorąca. Nie wiem, czy dałbyś radę, ona trwa 3 dni. A na to zajączek Felek powiedział: oczywiście, oczywiście, ja jestem bardzo cierpliwy, gdybym mógł się wybrać z tobą. A na to słonik Miko powiedział: no dobrze, jutro rano o świcie ruszamy, bądź przygotowany. Ucieszył się zajączek Felek: wspaniale, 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 jutro rano o świcie będę. No i spotkali się, słońce wschodziło, cicho było, ptaszki powoli zaczynały śpiewać.
Zajączek Felek zacierał swoje łapki. Właśnie, jak będzie przygoda, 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 idziemy na Lednicę, idziemy na Lednicę. Przyszedł też słonik Miko. Zajączku Felku, a zatem wyruszamy w drogę i ruszyli, ruszyli bardzo żwawo. Raz, dwa, trzy, i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I szło się tak lekko, tak lekko, tak lekko, ale nagle nad horyzontem pojawiło się słońce, coraz większe, coraz większe, coraz większe, coraz większe. I zaczęło się robić gorąco. I tak szli już nie tak żwawo, tą, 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 ale nagle kroki stały się ciężkie. Dum, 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 dum. I tak sobie pomyślał zajączek Felek, rzeczywiście zaczyna się robić ciężko. I tak szli dum, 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 długo, nudno, gorąco. Długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco. I nagle zajączek Felek powiedział, jak to długo jest, ja już nie mam siły. I na to słonik Miko powiedział, mówiłem, że będzie długo, nudno i gorąco, ale mówiłeś, że jesteś cierpliwy. No i szli długo, nudno, gorąco. Dum, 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 dum. I zajączek Felek nagle usiadł na środku drogi, powiedział, jak długo jest, jak długo jest, ja nie wiedziałem, że to będzie tak trudne, że tak jest gorąco, ja dalej nie idę, ja dalej nie idę, tu zostaję. Słonik Miko zmartwił się, próbował zagrać najlepsze melodyjki na swojej trąbce, ale nic nie działało i wtedy zawołał swojego przyjaciela, niespodziankowego wróbelka Elka. Wróbelek Elek przyfrunął jak zawsze. Zaczął śpiewać swoją najpiękniejszą, niespodziankową piosenkę. Wszystko będzie dobrze, o to nie ma żadnej obawy. Felek jest bardzo cierpliwy, zmęczenie nie da mu rady. Wszystko będzie dobrze, o to nie ma żadnej obawy. Felek jest bardzo cierpliwy, zmęczenie nie da mu rady, ale niestety zajączek Felek spuścił uszy, zamknął oczy i mówił tylko bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu, bez sensu. I nic do niego nie docierało. Nic do niego nie docierało i nawet wróbelek Elek troszkę zaczynał się poddawać zwątpieniu, co tu zrobił.
Ale przypomniał sobie, że jest jeszcze jeden sposób i zwinął łapki w trąbkę i zawołał: hop, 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 czy ktoś mógłby pomóc? Hop, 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 czy ktoś mógłby pomóc? I cisza, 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 ale nagle trzy malutkie, czerwoniutkie poziomki. Nie wiadomo, czy one wyszły na drogę, albo może w słońcu się ukazały, albo się uśmiechnęły. W każdym razie znalazły się blisko zajączka Felka i tak jakby do niego podeszły trzy czerwone poziomki. I nagle słonik Miko zatrąbił. Usłyszał to Felek, otworzył oczy i zobaczył trzy czerwone poziomki. Jakie wspaniałe poziomki! Jakie wspaniałe, przysłujcie specjalnie do mnie. Dziękuję wam bardzo, dziękuję. Zjadł przepiękne, cudowne, słodziutkie poziomki i tak się ucieszył, i tak się ucieszył, że zapomniał o zmęczeniu. I powiedział do słonika Miko: co jesteś taki zmęczony? Co jesteś taki zmęczony? Idziemy dalej, idziemy dalej. Przecież ci mówiłem, że będzie trudno, ale ty takie troszeczkę ci takie wątpliwości ogarniają. Idziemy dalej, idziemy dalej. Ja to co innego, ja jestem cierpliwy, silny i mocny, wszystko potrafię. I ruszyli w drogę. Zdziwił się słonik Miko, że Felek tak nagle zapomniał, że przed chwilą mówił, że już dalej nie pójdzie, no ale dobrze, nucił sobie pod nosem ta na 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 na. Potem był nocleg, spali smacznie. I następnego dnia znowu ruszyli. Zajączek Felek mówi: proszę cię, proszę, idziemy, idziemy, zobacz, jak to jest łatwo. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Ale znowu, póki nie było słońca, szło się łatwo, a potem się pojawiło potężne, czerwone najpierw, a potem żółte słońce i zaczęło się zrobić gorąco, gorąco, gorąco. I z każdym krokiem trudniej było iść dum, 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 dum. Długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco. I znowu zajączek Felek usiadł na środku drogi i powiedział: ja już dalej nie idę, jak długo to ma potrwać, jest tak długo, jest tak nudno, jest tak gorąco, ja już nie idę. Słonik Miko znowu spróbował z wszystkich sił najpiękniej, jak tylko potrafił zagrać.
Ale nic nie skutkowało. Nie słyszał zajączek Felek, nie widział nawet kiedy przyleciał nasz niespodziankowy wróbelek Elek, który się zjawia zawsze wtedy, kiedy ktoś jest w kłopocie i zagwizdał swoją ulubioną piosenkę. Wszystko będzie dobrze, o to nie ma żadnej obawy. Felek jest bardzo cierpliwy, zmęczenie nie da mu rady. Nie słyszał, nie widział, nie słyszał, nie widział, nie słyszał, nie widział, nie słyszał, nie bez sensu. No i znowu sięgnął niespodziankowy wróbelek Elek po ostatnią deskę ratunku. Hop, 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 czy ktoś mógłby pomóc? A tu nagle trzy małe grzybki, przepiękne prawdziwki, bialutkie korzonki i czapeczki takie brązowe, tak jakby wyszły na środek drogi. Zobaczył je najpierw słonik Miko, wziął trąbkę i zatrąbił. Kiedy usłyszał ten dźwięk, zajączek Felek otworzył jednak oko, popatrzył. O, jakie wspaniałe, jakie wspaniałe grzybki! Zerwiemy je i zabierzemy ze sobą. Potem zrobimy tak, że one będą schły na słoneczku, a potem będzie wspaniała zupa grzybowa, tak jak robi babcia Balbina. Wspaniałe grzybki! No i nagle zapomniał o zmęczeniu i powiedział do słonika Miko: Mikusiu kochany, czemu ty jesteś taki zmęczony, czemu jesteś taki niecierpliwy? Przecież ci mówiłem, będzie długo, no gorąco, ale musisz wypadać. Idziemy, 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 idziemy. I tak już poszli i doszli na nocleg i tam znowu śniło im się, śniło im się, że idą i że jest długo, nudno, gorąco, dom, dom. Ale rano zbudzili się obydwaj rzeźcy i wyruszyli w drogę i znowu póki było rzeźko i chłodno i nie było potężnego słońca, zajączek Felek szedł i podśpiewał sobie: już prawie umiem śpiewać, już prawie umiem śpiewać, już prawie umiem trąbić tak dobrze jak Miko. Ale znowu pojawiło się słońce, najpierw czerwone, potem coraz bardziej żółte, żółte, żółte i potężne, i nagle krok stawał się ciężki. Tum, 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 długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco. I usiadł. Znowu zajączek Felek na środku drogi powiedział, jak długo to jeszcze.
Ja już dalej nie pójdę. Ja już nie mam siły. Po co wyruszyłem w drogę? Wszystko jest bez sensu. I znowu ze wszystkich sił słonik Miko próbował zagrać. Ale nic nie działało. Oczy zamknięte, uszy zamknięte, a serce prawie nieczujące. No i znowu przyfrunął wróbelek Elek, przywołany przez słonika Miko. I zaczął śpiewać swoją ulubioną piosenkę. Wszystko będzie dobrze, o to nie ma żadnej obawy. Felek jest bardzo cierpliwy, zwątpienie nie da mu rady, ale niestety oczy zamknięte, uszy zamknięte, aż serce prawie nieczujące ze zmęczenia. Nic nie działało, nic nie działało, nic nie działało, ale mamy zawsze ostatnią deskę ratunku. Hop, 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 czy ktoś mógłby pomóc? I nagle strumyczek, strumyczek, plum, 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 który płynął obok drogi, tak jakby zmienił swoją drogę i przepłynął obok łapek Felka i tak go troszeczkę połaskotał. O, właśnie co to się stało? To ty się... O proszę, jaki wspaniały strumyczek! I tak mnie połaskotał w nogi, jaki wspaniały! Wiedziałem, że wszystko będzie tak dobrze. Mikusiu, czemu ty jesteś taki zmęczony? Czemu masz opuszczone usy i zamknięte oczy, serce prawie jakby nie czuło? Co ty przecież ja ci mówiłem? Ja jestem cierpliwy. Ty troszeczkę inaczej. Ty taki jesteś właśnie jakiś taki niecierpliwy i mówisz, że wszystko bez sensu, nie pójdziesz dalej. Wstawaj, wstawaj, idziemy. No i poszli, i poszli, i tak szli, że nagle znaleźli się w takim miejscu, gdzie była zielona tablica i napisane Pola Lednickie. Zawołał Felek z radości, proszę, Pola Lednickie, to chyba tutaj jest to spotkanie. I nagle usłyszał, jak cały zespół, czekając na słonika Miko, grał. I kiedy zajączek Felek już chciał zacząć mówić do słonika Miko, jaki to on jest cierpliwy, jaki to on jest dzielny i dzięki tej dzielności, cierpliwości szedł sam do przodu, w tym momencie usłyszeli razem z nieba taki dźwięk, który znamy. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, sowa Zofia przybywa. Sowa Zofia się pojawiła i powiedziała: o, witam cię serdecznie. Felku, jak się cieszę, że doszedłeś. Powiedz, dzięki czemu doszedłeś, komu zawdzięczasz to przyjście. A Zajączek Felek powiedział, jak to komu? Przecież sobie. Przecież ja jestem cierpliwy, przecież ja jestem wytrwały, przecież ja jestem bardzo dzielny, nie było żadnego problemu. Mówię ci, sowa Zofia, nie było żadnego problemu. A na to sowa Zofia powiedziała, ho, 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 ho. I ani razu nie zwątpiłeś i ani razu nie usiadłeś na drodze i nie powiedziałeś, jak długo jeszcze i już dalej nie pójdę. No może raz jeden. Raz jeden, tak? I co ci wtedy pomogło? Wtedy mi pomogły poziomki. A, i to było tylko raz jeden, jedyny, tak? No nie, jeszcze było drugi raz. A, drugi raz. A co ci wtedy pomogło? A wtedy mi pomogły takie trzy grzybki brązowe, a tylko dwa razy. Więcej już nie było. Na pewno. Ho, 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 ho. Już nie było więcej razu. No było. Trzeci raz też było. Trzy razy właściwie było. Aha, a co ci wtedy pomogło? Wtedy mi pomógł strumyczek, który mi obmył z łapki. I wtedy poszedłem. No to powiedz, Felku, właściwie komu zawdzięczasz to, że doszedłeś? Na pierwszym miejscu to chyba słonikowi Miko. Na drugim miejscu to chyba wróbelkowi Elkowi, a potem trzy poziomki, trzy grzybki i strumyczek. Czyli właściwie doszedłem dzięki przyjaciołom. Doszedłem dzięki przyjaciołom i mogę zaśpiewać: Jestem Twój, zbaw mnie, Panie, amen. W imię Twe niech tak się stanie, amen. I od tego czasu zajączek Felek wiedział, że nie własna cierpliwość, nie własna dzielność, ale ci, którzy są dookoła nas, zwłaszcza w najtrudniejszych momentach, pomagają iść nawet wtedy, kiedy jest długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco, długo, nudno, gorąco. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za obejrzenie tego filmu i zapraszamy do ja nigdy nie umiem wypowiedzieć tego słowa, ale zapiszcie się na nasz kanał Dominikanie Poznań YouTube.